Jest live'ik z Love Playa. Możecie wbijać na tego i trzeba robić jakiegoś trapika klasyczną, trzeba jakieś bitki fajne, tylko żebym się znowu dzisiaj nie wywalił, bo łaskawieńce dwa straciłem, to git. Na razie tylko. Dobra, z lizakiem git chyba powinno być. Jak coś, to sakiewka, nie lotka. Jakoś się wyrwę, mam surferkę, wszystko. Jak coś, nie lotkę daję i tyle. Mam 60 fajerwerek, jeszcze kita VIPa szybko odbiorę. Mogę? Za 11 godzin to nie. Objęta transmisja jest zablokowana, abyś urządzenie. Jak mam mu powiedzieć, o co chodzi? Nie wiem, chyba no trwa to, nie wiem. Nie wiem. Monsterek, siema. Przecież na czacie. Jak za reklamowanie na czacie, za każde reklamowanie na czacie daję. Nie wiem, co mogę dać każdemu. Jak każdy będzie reklamować, jak ktoś jest na live i będzie reklamować, to dostanie potem nagrodę po 10, nie wiem, może po tysiaka. Nie wiem, live. Live on kanał. Jak się mój kanał nazywa? Nie wiem, Miętówka chyba. Miętówka wbij. Live. Live on. Dobra. Zupa koperkowa, taka afera. Koperkowa, wariat. Dobra, jakaś nielota, to spoko. Perły sobie dobiorę, żeby jak mnie wrzucą do Voida. Kusza też się przyda, tylko, albo nie, bo nie mam strzał, to kosę, rózgę, golden apple. Co by tu można? Dobra, wezmę kostki. Na wszelki wypadek. Na bitkę holusy się przydadzą. Cztery i jakieś kilofiki, seciki. Nie wiem, można jakoś, nie wiem, to jest słabe w sumie. Ach, a na mieczyk, dobra, i to tam. Bo łaskawieńców nie mam, już koronę jeszcze trzeba zdobyć jakoś. Jak ktoś ma na sprzedaż koronę, to chętnie kupię. Dobra, na razie na totem to nie gram, totem to sobie do łapki. Wyku będę mieć, jak coś to.
Co ja szybko te mody zobaczę tutaj. Jakiś celowniczek lepszy sobie ustawię. O, taki git jest. O i patrz, no i git celownik. O i teraz na każdą bitkę, tylko kolorek trzeba zmieniać. Jakiś piękny, fioletowy. Z niebieskiego na fioletowego trzeba zmienić. O i piękne powinno być. Bo git taki jest. O i git taki jest. Na razie spoko. Myślę, że do bitki spoko będzie, ale potem jeszcze się zmieni na jakiś inny. Tu widać celownik w ogóle na live. Za szybko załączam Google i live sobie odpalę i zobaczę, czy mi... No będę patrzeć czat i takie coś. Gularzyk. Kostium. Kurde, kostium trzeba sobie zdobyć. Idę na spawna jakiegoś. Może na spawnie na linii będą ludzie. Ja coś... I sobie pozabijamy trochę. Jak coś, to zmieniamy serwer na jakiś inny i trudno. Nie wiem, na spawnie jakieś lagi troszeczkę są. Malutkie lagi. Love Plague. Love Plague. Z tego skąd kostiumy dropią? Skrzynia, no, łaskawieniec. Klucz kostiumów, klucz eventowy. No taki klucz kostiumów by się przydało zdobyć. Jak to jest pierwszy KL? 15. To dużo czasu zostało. Sobie biorę szybko lizaka i jeszcze szybko pozycję broni trzeba zmienić. Trochę wyżej sobie ten mieczyk ustawię. No dobra, w sumie mieczu nie ustawiam. Już nie wiem, odrzucam, bo ustawione wszystko, ja tam zmieniałem. Jak chce ktoś tekstur paka, to niech wbija na Discord dla mojego, to tam dużo jest fajnych tekstur paków, ten też jest. Albo na Bedwarsy też dużo jest jakichś fajnych, to zawsze się przydadzą. No, bo ciekawe, czy lider też jest. Taki Excalibur 48%. Spoko jest.
A tu w ogóle... Kurde, tu Elka nie działa. Dobra. Nie wiem, czy tu grać na resecik, a na dwójeczka to nie. To dobra, taki lofik. Tu nawet nikogo nie ma. Ja wiem, bo tu, no tu Elka nie działa. Godzina, w których pojawia się władca. 14, kurde, o 14. Ale gdzie? A gdzie się to w ogóle pojawia? Świat na co jakiś czas pojawia się tutaj władca na... Czekaj, Co z dropu? Jaki drop jest z tego? Klucz eventowy, klucz eventowy, klucz kostiumów. To jest git. Ja myślę, że git, jak na takiego busika, który ma 500 HP. To można zabić jakoś tam. Jeszcze jakoś zdobyć się tam da zabić. Ale tego smoka się zabić nie da. Nie wiem, nie da się smoka. Ja próbowałam wczoraj smoka, to się nie dało. Mieczem wszystkim. Dobra, idę na LTP. Jaki, może tu coś fajnego. Może tu jakiś Steve'eczek będzie. Chociaż za nas, tam jak coś to się cofam. Jak ty z koroną jakiś, to nie wiem, to spieprzam. Tylko ciężko może być. Może ciężko być, ale... Nie, tu nawet ludzi nie ma na LTP. Właśnie może jakieś bazy tu będą w nie, no nie wiem. Ja sobie tak polatam chwilę po niebie, jak coś to wracam na spawna. I idę do endu. Ludzi pospychać. Tylko zaraz mi się... Nie no, jeszcze git, jeszcze nawet dużo mam. Wymienię się jakiś... No. Ja drugi Excalibur chyba, nie wiem. Ja idę drugiego Excalibura zaraz zaczarować, zobaczyć co mam. I jakiś mieczek 50% chociaż spróbuję zrobić, bo mam tam na stówę mam zmianki, pamiętam, że miałem. Gdzie to jest? To byłam zmianki jakieś. Na razie królicze tu mam miecze. A co za anarchicznego dropi? No to git, to ja nie chcę anarchicznego otwierać. Tu by się koksy tylko mi może przydały. To co ja Arcus Magnusem zrobię. Epicki to też nic nie dropi. No bo nie mam, miałem trzy Excalibury, nie mam. No biorę zajęczy miecz i czaruję go, żeby mieć dwa mieczyki koło siebie. Tak, żebym jak się z kimś będę bił, to żebym mu dać, nie wiem. No żeby nie mógł skakać po prostu, to się też przyda. 17 to git. 12, słabo, 19. I minus 11 to słabo na razie. Mam chociaż tych trochę zmianek, to sobie poczaruję.
Nie wiem, są zmianki jakieś zepsute. 29, 17, a i czemu ja to mogę wykładać? 24, by zaraz mi się to kończy. Minus 2, no fajne, fajne procenty. No, nie no, 12, tragedia. To taki nie. Nie, 54% było. Nie, czemu ja tak, nie, czemu 54% i to odczarowałem. Jak ja tego nie widziałem. 15, 24, minus 2. Dobra, minus, nie, tragedia. 58%! Jest! Króliczy 58%! Ostatnia zmianka została, 58%. Nie losuję tego dalej. Chce ktoś kupić? Dobra. Chce ktoś to kupić? Króliczy 58%? Ile to będzie bić, taki króliczy 58? Ja chyba mój Excalibur 48 losuję, żeby też miał chociaż tyle. 58, no fort już, nie wiem, no ja fort życia. Wystawiam to. To jest chyba rynek, sell. Po ile? Po ile to chodzić może? Tysiaka dam. Dobra, dam dwa koła. A, bo to sell może tak jest, czy... Nie. Jak to się to wystawia? Wystaw, nie sell, dobra. Po ile? Po dwa koła, myślę. Dobra, po dwa koła mieczyk 58 to git chyba. Jeszcze króliczy po 2000. Dobra, wystawiłem. Wystaw, cena, ilość. Rynek. Wystaw. 2, 0, 1. Dobra, wystawiłem na rynku. Jak chce ktoś, to niech se kupuje.
Dobra, mój Excalibur trzeba losować. Mam zmianki, jedna tu jest. Na stówę mam dużo. Jak nie, to jeszcze tam mam skrzynki. Dobra, jest 52. Wystarczy chyba 50. Idę do Netheru, może w Netherze będzie szczęście. Proszę, jakiś Excalibur 50, chociaż niech będzie. Ile? Proszę, za pierwszym razem coś. 20. 48 znowu. Dobra, losuję, trudno. 17, może coś będzie, może odda. Proszę. Proszę, daj. 50, proszę, 50. Jak na tamtym 58 siadło na jakimś króliczym mieczu, a na tym nie chcę nawet 40 siąść. Raz siadło 48, ale tyle miałem, to już losuję, więc tak już. Ja się już tak nie przyzwyczaję, że mi to dropnie 50. To jest fart jakiś, że mi dropnął 58. Miałem 59 jeszcze smoczy, ale... Minus 10, ale się cieszę. Minus 10, minus 26, minus 30. No ale choć to chyba boli, że to zmieszałem. Ile? Proszę, no 29, 17, 14, 8, minus 28, jeszcze gorzej. Ostatnie 18 zmianek. Może znowu zostanie jedna. I wyleci w tej jednej. No minus 13 z 80. Czy z 48, jakie 80? Ostatnie 9. 8. No gówienko na razie. Minus 2. Minus 27, no coś ich boli. Okej, ostatnie 4. 38. No ale 38 to słabe. Dobra, losuję dalej. Ostatnie 3. Proszę. Minus 24. 28. Proszę. 12. I ostatnie. Minus 7. Pech. Gdzie tu jest Ender Chest? Jest tu Ender Chest? Jakoś nie kręcę. Dobra, działa chociaż tak. Jak nie mam zmianek, to tragedia. Proszę, żebym miał zmianki jakieś.
Zmianek nie mam. Miecz minus. No fajnie po prostu. Z czego zmianki dropią? Idę sobie jakieś skrzynki otworzyć. Minus 8 mieczyk. Excalibur minus 8. No tragedia. Kurde, ale to CH jest zadymiona. Nie, tu nie ma CH nawet. Dobra, ale to... Z czego mogą zmianki z Ana? Dobra, z anarchiczną otwieram, mam tam chyba trochę. Dobra, 30 do anarchicznej mam. Proszę. Ja chcę zmianki. Pierwszy raz. Co to jest? Czarcza piekielna, to nie. Dobra, otwieram tak. Koksy? To ja i koksy, chociaż tyle. Bo koksy. Dobra, lizak. Jak nigdy, nie takie. Nie, dobra, zmianki. Jej. Chociaż tyle, żeby zmianki kolejne wyleciały. Ale 8 to mi za dużo nie polosuję se za dużo z 8 zmiankami. Więc dalej. Tylko jeszcze schowam sobie tą. Nie no, mam już marchewkowy, to tego schowam. Proszę, ja pierwszy raz zmianki chcę z tego. Koksy? Nie gadaj. A nie, to nie były koksy. Co to było? 12, lizak. No i zmianki. Dobra, trudno, otwieram. Do zmianek mi wleci. No nie no, full EQ mam. Da się otwierać serio z full EQ. Dobra, to chowam, piekielno. Wampirze jabłko, to Golden Apple, to nie, no tego nie chcę. No proszę, zmianki. Dropnie. No i nie dropnęły zmianki, tylko 8 w tych. Ale chyba w innych jeszcze są skrzynkach, to otwieram inne potem. Chyba że w tych 8 wyleci chociaż 50 jakieś. Piekielna śnieżka to... No. Dobra, śnieżki się... Nie no, śnieżek mam 16, to się nie przydadzą. No i zmianki chyba. Trzeba losować zmianki. Już będzie. Dobra, trudno. Jak... No 50, chociaż 50 albo to już 49 jak wyleci, żeby lepsze było. 49, no. No to mogłem powiedzieć 59. Dobra, zostawiam te 49 chyba. No dobra, zostawiam, o 1% więcej to zawsze coś. Albo te zmianki w sumie sobie zostawię w eku, po co mi? Po co mam? Dobra, ja idę do Netheru sobie eventowo. Nie do endu, gdzie? Nie do Netheru, tylko do endu. Ludzi trochę trzeba popaszować i... No i tyle.
Trochę się z ludźmi papa. Chyba robię powrót na jak ten serwer się nazywał? Ultra Huba. Na Ultra Huba chyba powracam. Pamiętam, ja miałem chyba top 10 w rankingu czy w killach. S. Hej, to jest podróba S jakiś na tu. S tam jest jakiś. A, to podróba S. Podłoga, podłoga, K, S, G, K. Jak ktoś chce do klanu takiego fajnego, czekajcie. Jak chce ktoś do klanu, to MSG. Albo na tak. Fajny klanik, Karo. A Oski. Dobra, ja chcę koronę, nie wiem, dobra, lecę na nich, jem koksika i lecę. Tylko oni mi nie lotkę założą. Tam jakiś trap jest, to... Dobra, w nich chyba nie lecę. W nich nie lecę. Dobra, we trójkę, nie wiem, dobra, w tego typa lecę. Nie, jak te czapki oni mają? Jakieś halloweenowe czy co? Wiadra wody, ja nie mam jednak. Do Nemosów zawsze się przyda w sumie. Jakąś podziemie spróbuję. Dobra, to lepiej. Dobra, z koronami to się nie bija. Ale jakby do dla kogoś na... Dobra, tu sobie nielotkę wezmę zamiast lizaka. Ja dużo tu damage'a nie zadam. Jak oni mnie na nielotkę wezmę, to ja chyba surferką muszę. Albo no i dostałem od kogoś. Nie, no dobra, z koroną się nie bije. Jak ktoś ma koronę, to ja się nie biję nimi. A tu a są kryształy tutaj w ogóle. Chyba nie ma chyba. No, jestem podczas walki, to... Nie no, te fajerwerki takie do dupy są. Chcę money, money, money. Chcę money, money, money. O, jakaś biteczka fajna. Może ja tu lepiej nie idę, bo tam trzech typów z koroną. Ej, dobra, na tego typa. Jakiś Steve'ek tam bez korony, tylko z samym setem. Nawet to nie był A na 2. Nawet A na 2 nie miał. Dobra, ja chyba idę na Ultra Huba potem. Zobaczyć, co się tam zmieniło, czy mi zadziała w ogóle. I potem jak nie działa, to tego. O, ja bym sobie Nemosa zrobił teraz. Tyk. To i pyk, pyk. Uff.
Orientacja. Czekajcie, ja sobie wejdę na live'a. Money, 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 money. Money, money, pagi. Zaraz mogę na Robloxa też wejść i zagramy w jakieś inne gierki. Ale na razie na Minecrafcie tam coś sobie zrobimy. YouTube. Chcę money, money, money. Kurde. Się długo nie się. O. Na mój kanał wchodzę. Znowu mi się pierwsze wyświetli. Gdzieś tu się powinno mi wyświetlić za no live. Ej, nie wyświetliło się, jakaś magia chyba. Trąba powietrzna, co to swędz w dupie. Dobra, to na mój kanał trzeba wejść. I tu powinno się... Nie ma live'a? Dobra. Nadal się nie wyświetla, że live'a mam. To w zarąbiście chyba. Wyświetl swój kanał. Jest live jednak, jednak jest. Jak to widać? Dobra, jest to spoko to widać. Czy ja nie wiem, czy by to zmienić. Nie no, git jest chyba, czy nie? A działa czat? Dobra, działa czat, to na razie git. Ale ja głośników w sumie nie mam. Nawet ja nie słyszę też. Dobra, git, ja zostawiam live'a. Znaczy na sekundę wyłączę kamerkę.
To jak ja to mam mieć, tak? Zobaczę, czy tak działać będzie. Kamerka się załączać nie chce. Co jest? Kurde, nie, nie muszę, nie gadaj. Aby utworzyć film shortów treści, muszą trwać przynajmniej minutę. O co chodzi? Ja nie chcę żadnego filmu short ustawiać. No nie wiem, o co chodzi, ale cofnę na live i co tu widać? Nic nie widać, no nie wiem, co się dzieje, ale nie, skąd, dobra, kończę tego live'a.